Siema, siema, witam wszystkich. Dawno mnie nie słyszeliście, to dzisiaj sobie znowu porozmawiamy. A przynajmniej ja będę mówił. Chciałem Wam dzisiaj pokazać szybki sposób na przyklejenie tła do akwarium. Sposób najtańszy, najtańsze tło, więc nie przedłużamy, lecimy z tematem. Potrzebne nam będzie akwarium, tło i nie jest to żadna folia samoprzylepna, jest to zwykłe ślizgie tło ze sklepu akwarystycznego. Do tego olej jadalny, gaziki, waciki, nawet kawałek papieru toaletowego, co kto woli, wszystko zda egzamin. Karta do bankomatu, tudzież dowód osobisty, prawo jazdy, płyn do mycia naczyń i ręczniki papierowe. Aha, słuchajcie, jeszcze jedna istotna rzecz. Potrzebny nam będzie tapeciak, nóż techniczny, jak zwał, tak zwał. Ważne, żeby ostrze było nowiutkie. No więc zaczynamy. Olejem jadalnym musimy sobie bardzo ładnie wywecować szybę. To ma być ta szyba, na której będzie przyklejone tło. Rozprowadzamy to w miarę równomiernie, dosyć gęsto. Kiedy olej mamy rozprowadzony, przykładamy sobie nasze tło. Tło, które mamy docięte z zapasem. Karta. I dociskając kartę ładnie usuwamy pęcherzyki powietrza. Od dołu do góry, potem na boki. Mając małe akwarium, możemy sobie podejrzeć, co tam się dzieje, jak to wygląda. Jak widać, trochę pęcherzyków nam zostało. No i zabawa od nowa. Ważne, żeby nie robić tego metalowymi narzędziami, bo wtedy sobie podrapiemy, porysujemy tło i efektu wow nie będzie.
Tło nam się trzyma. Teraz możemy sobie nożykiem poodcinać wszystkie nadmiary. Najgorzej jest zacząć. Nóż ciągniemy po krawędzi szyby. Dlatego tak ważne jest, żeby był ostry. I zawsze rękojeścią od strony tła, nigdy w ten sposób. Teraz wystarczy usunąć resztkę pęcherzyków. Słuchajcie, jest jeszcze patent na miód, ale ja go nie stosowałem, więc nie będę Wam o nim opowiadał. Natomiast gdyby ktoś coś słyszał i testował, to chętnie poczytam w komentarzach, co o tym myślicie. Jeżeli chodzi o olej jadalny, obawy, że to się zacznie psuć, będzie śmierdziało, są bezpodstawne. Najdłuższe akwarium miałem cztery lata. Nic tam się nie działo. Najfajniejsze jest to, że po tych czterech latach, no myślę, że nie jest źle. Po czterech latach możecie bez większego problemu zrobić coś takiego. Wymyć akwarium i założyć sobie nowe tło. I zaczynamy zabawę od nowa. Dobra, żeby nie przedłużać, zrobimy sobie cięcie. Ja to przyklejam jeszcze raz i wracam za chwilkę. Kochani, została nam ostatnia operacja, czyli nadmiar oleju, który wyciekł bokami gdzieś tu, należy usunąć przy pomocy płynu do mycia szyb. Najważniejsze jest uważać, żeby ten olej nie dostał się do środka, do baniaczka, bo ciężko go będzie wymyć z tak przyklejonym tłem. Wiadomo, że większe baniaczki wymagają poświęcenia większej ilości czasu, aczkolwiek myślę, że patent jest bardzo ciekawy, fajny i przydatny. Dzięki za uwagę, trzymajcie się wszyscy ciepło. Hej!